Kolejny odcinek Urokiego Ekipy, baby! Witam was bardzo serdecznie w Golf It wraz z Maxem oraz Chuckenem.
Ach, dzień dobry.
No, elo, przeziębieni trzej youtuberzy tutaj siedzą z zagubionym trzecim członkiem, który e, o mało się nie zapracował na śmierć. Jestem już ready, można zaczynać.
Ready.
Ready?
<laughs>
Ej, co to za mapa?
Incepcja.
Inception.
Inception.
Ja, ja sobie włączę światło.
Okej. Okay. Mam nadzieję, że F i reset to, to nie turnuje ten ten.
Um,
Znaczy, znaczy zrobiłem no reset penalty.
O! Okej, okej.
Wow.
O, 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 jak pięknie zacina na D S-ie.
No.
e, to zmienię serwer, poczekajcie.
What?
To nie eee, to może ja też wyłączę muzykę?
Jesus, co za dźwięki.
What the fuck, man?
Bardzo.
<laughs> Nice.
<laughs> Okej. To, to ciekawie.
Okej.
Czy już nas dobrze słychać?
Może, może w grze jest dźwięk jakoś?
Chyba jest ok.
Dobra. Chyba już nas dobrze słychać.
What are you doing?
E,
I'm getting some fresh air. O co tu chodzi?
Air.
e, czy, a co dalej jest?
Czy, czy, czym to była kamera? A, dobra.
No, okej.
Eee! Oh god.
Okay. Um, ja tak trochę wyleciałem poza planszę.
Bardzo nam przykro.
O nie, kliknąłem R!
A, okej.
Yy, Rocky, nie klikaj R, bo to jest reset.
Okay. To wygląda dość
Aaaa!
Czemu ja, czemu ja mam
ciekawie.
Debil ze mnie.
białą kulkę w ogóle? Co to ma znaczyć? Miałem niebieską przecież.
Tak? Jestem debil.
Ja nie wiem, ja wciąż jestem szary.
O.
Hehe. Muszę tak
Może w
O, jest.
powiedzieć.
końcu. Wow, w trzy strokesy.
Jej. A ten, a ten znowu robi tego.
Mój O B S aktualnie ma stroke'a.
O Boże.
Yy, nie mam stałych sześćdziesięciu F P S-ów. Smutek.
Ej, czemu mi się wydaje, że ja nie widzę teraz yy, ilości strzałów na dole?
Widać?
Ej, ja nie widzę.
Widać na spokojnie.
Nie wiem, czemu nie widać u ciebie.
Yy?
U nas widać.
What? Tu, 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 tu. No tutaj nic nie ma w ustawieniach.
Wow. Wszystko mam na epic.
Zepsułeś.
Czas filtr. Ej, bez jaj.
Zepsułeś, zepsułeś grę.
<laughs> Ej, no, no muszę się posiłkować tabem.
Minuta do
Niby mam
No.
końca.
muzykę odpaloną, ale jej nie słyszę.
Ja wyłączyłem muzykę, bo chcę swoją.
A, je... A, no to ja też wstawię swoją w sumie.
Ach.
Yy, I tutaj, tędy, okej.
Ej, wow!
No, że, że, czy...
Ej, ja w drugą, a ja w drugą stronę poleciałem.
Ja też samo poleciałem.
Ej!
Myślałem, że jest ten. Tylko jedna droga.
O!
What? W ogóle tego nie zauważyłem. Ale bzdura.
Okej, czyli z Rokiem mam remis.
<laughs>
Pain is in the mind.
Pain is in the mind.
O.
Excuse me. What you saying?
Jak to... Jak tutaj to zrobić? E, Ben.
No dobra, czułość, czułość myszki, poziom
O, o, o,
Stój, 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 stój,
ekspert.
o, o.
stój, stój, stój.
Dwa, nice, birdie. Jakaś niespecjalna, ale biały Max jesteś. Możesz sobie teraz zmienić kulkę.
Jestem zwykły. Jak?
Mm.
Normalnie, Escape, Options i Ball Customization.
Ej, no co to za czułość myszki?
O, mogę, faktycznie.
Kurde.
O, dobra. E.
Ej, ta czułość mnie... Mouse speed czy putter speed? Jest od tego.
Boom.
Chyba putter.
A nie wiem.
Apple.
I będziesz niebieski na następny dołek.
<laughs> Aha.
Jej.
Przybył i przegrywa, no. Uff. Big uff, man.
Jezu. To chyba putter speed jest od tego. No bo w ustawieniach teraz zobaczyłem.
Chyba tak. O,
I don't know.
It's not working, wake him up.
Max wrócił do swojej skórki.
No, wait.
Not working. No, wait.
Give him the key.
E,
Co, wait.
co?
E,
Give him the key.
A, no, no, no. O, dobrze.
V, pod V ja kliknąłem.
A zaraz, a tutaj jak...
Tak to wygląda.
Aha, dobra.
Nie jest zła ta mapa.
Uuu, a taka, taka zwykła.
O, jaki fart!
O! A, come on.
Tak, taka zwykła.
Mm. Po,
Tej,
Dobra, jednak ten putter zwiększę.
wybrałem, myślałem, że, myślałem, że będzie jakaś specjalna czy coś, a nie jest
Apply.
te, tej z lat osiemdziesiątych nic nie pobije.
specjalna. <laughs> Tak.
Mhm, o, te, tej to nic.
T-pose wszędzie, nie?
Nic tego nie pobije.
Te motywy.
Kick him.
Każda inna mapka to jest już gówno.
Mam kopnąć? Okej.
Wow.
Okay. Ale go kopnąłem.
Mm! Ale kunwo.
Aaaa! Nope. Gdzie tu trzeba pole...
Ui.
Wow.
Czemu to krzesło się...
O!
What?
Nie wypadłem, ale fajnie. Aha.
Stój. O, no, no, jest, good. Trzeba się odbić od tej wody, tak? Rozumiem.
Tak.
Mhm.
O.
Ło, great.
Eee, no to
O, I did it.
Czym jest,
ładnie.
Nice.
czym jest reset? Po T?
F. Pod F.
F, okej.
F. F jak fortepian.
F jak reset. Bum! O!
No od czego mnie to
<laughs> F jak reset, tak.
<laughs>
wzięło? Przepraszam bardzo.
Ale mi poszedł. Gdzie, a gdzie ty, gdzie ty strzelasz w ogóle? W którą stronę, ty?
No staram się do przodu, tak pod kątem trochę, bo tak wylądowałem, żeby nie marnować strzału, a teraz muszę.
No po co? No, what?
Oj, oj.
O Jezu.
Oj, oj.
O no nie!
Oj, oj. Ja
Nie mam wyczucia,
Co ty wypra...
zaraz dogonię Maxa na przykład.
ja nie mam wyczucia.
Co ty wyprawiasz?
Nie mam wyczucia w ogóle strzałów.
Co?
What?
Jak? Czemu cię to wybija do...
No bo belka!
Chyba krzesło.
Belka tu...
To jest krzesło, nie belka.
Właśnie.
No to...
O!
O!
O, brawo.
You did it.
Uff.
Ech.
Ile jest? piętnaście chyba, nie?
Co czego? Aha.
Jeden.
No dwanaście. Limit dwanaście.
Nie, piętnaście jest ustawione.
Tak? Aha.
Hmm? Gdzie tu trafić? O!
O god, nie lubię takich wyboistych mapek, bo można łatwo spaść.
No nie mam wyczucia, kurczę, tego gównianego kika.
Rocky, Rocky też tak kiedyś miałem.
Albo to myszka, ale już grałem raz na tej myszce w golfa.
Też tak kiedyś miałem i zepsułem myszkę, więc polecam ci też zepsuć myszkę, kupisz nową i będzie dobrze.
Nie, bo to w prezencie dostałem niedawno.
Oj tam, oj tam.
Musiałem się posunąć do y,
Mouse speed.
Uuu!
wspólnego tego.
Co?
Dobra, daję tyle.
Do wspólnego filmu.
Putter speed.
Musiałem skleić kamerkę do filmu przed chwilą, bo mi ścinało nagranie. Gunwo.
What the f...
O ho ho!
Co ja zrobiłem?
No!
Więc przepraszam, jeżeli się kamerka zmieniła.
Aaaa!
I... Ojoj.
Chucken w trzy!
F trzy. Ups, Maxa dogoniłem.
Co za...
Kurdełe no!
Ups, Maxa przegoniłem.
To ładnie wykrakałeś co do tego braku wyczucia.
Tak.
Aaaa! Bo też mam nową myszkę.
I, I'm like, I'm, I like it, Max, I like it so much.
Ty no nawet gorzej ode mnie. To już coś oznacza.
Shut the fuck up.
O!
Czy, czemu mnie przezywasz?
Gdzie to jest?
Ciebie prze... Nie przezwałem cię przecież.
What?
Powiedziałeś, że co to jest?
Powiedziałem shut the fuck up, to cię...
Eee...
Co się dzieje? Czemu Rocky normalnie jedzie? What?
Bo to jest Incepcja, nie oglądałeś?
Ui, oglądałem, ale... Wow, wow, wow,
Dobra, putter speed jednak tyle.
A!
wow, wow, okej.
O!
No, za zawaliliście za słabo.
Ja się jeszcze staczam.
No bo ja to ja. Mógłbym to zrobić free.
Ja się staczam niczym, ja, niczym staczanie na YouTubie się jest.
Dobra.
A szybciej, jeszcze, kurde, nie dobrze.
Cztery.
Mm.
Mm.
<laughs> No, wszyscy
Trzy.
God damn it.
w cztery.
W cztery, no to ładnie.
No okej. No chyba, że... No dobra.
No nie, no za, za duża dziura, za duża dziura, żeby spieprzyć, naprawdę.
Ch chyba, że, chyba, że, mm.
Wait, what?
You must design the maze. You can change things.
Co?
Oh, great, Max. Cześć, chłopaki, jak tam?
No fajnie.
<laughs>
Wow!
O.
O.
Okej.
E. Co się będzie zmieniać?
Eee, domy się zmieniają.
Uf, man. Ile ty masz, Max? Trzy. Okej.
A skąd ty wiesz, ile ja mam?
O!
Okay. Nie dogonisz mnie. He, he.
Mm.
Przegonię cię. He, he.
Jej.
You will see.
Teli.
He, he.
Cztery.
Cztery.
Ale, ale cię, Chucken, coś masz nie tak, bo cię
Cztery.
O, czy Chucken znowu.
zacina.
Znowu? Nie, ale aż tak bardzo mnie zacina?
No tak.
No, to tak zacina.
O, was też.
Discord.
Was.
Zacina cię sześć na dziesięć.
Przez, te, przez tego golfa zapewne.
Discord. Wszystko wiem.
Nie! No nie! Czemu wypadłem z tego toru?
Ojoj.
Widziałeś to, Max?
Cześć, Max.
Widziałem tylko, jak wylatujesz.
Gdzie mamy dolecieć?
Ale chamstwo.
Przed siebie! Oj.
A, nad... I co to jest za auto?
O, o, o.
Aż cyknę fotkę na miniaturkę.
Pi- pięknie kartonowe autko.
Ford Escort, kuźwa. Fuck.
Pryk.
Uf, uf, dam radę? Dam rady.
No gnojarz!
Trzeba zdjęcia na miniaturkę zrobić.
Mm. Też cię lubię, Max.
Gnojarz. Za, za trzy kuźwa walną.
Oj, oj, oj.
I like you.
Nie! Nie!
Uff.
Z dołka praktycznie wypadłem. Pie- za pierwszym razem spró... Ja.
No comments.
<laughs>
Będę musiał o- zaoszczędzić. No co ty robisz?
Piełdolnij, piełdolnij mocno.
Pierdolnij mocno. Jak to, jak to mówiłeś w Londonie.
<laughs> Dajesz.
Pierdolnij mocno. O!
Piełdolnij.
Nie, nie, o!
Będzie.
Będzie.
Zobacz, jaki dobry.
Ładnie.
Uff.
Siedem.
Tak, tak, tak samo jak ja.
Jeden.
LOL! Przegoniłem Maxa, yeah!
Z czego ty się kuźwa cieszysz?
Ty już dawno przegoniłeś.
Właśnie.
Z tego, że jestem pierwszy.
No i co? Co z tego będziesz miał?
Yy, I cofam się.
O kurde!
Rocky, jak ty to zrobiłeś?
Po prostu pi- pierdolnąłem mocno.
A.
Cóż, standard.
O.
Cześć, Max.
Szkoda, że nie ma kolizji, nie?
What?
Tak czekał tutaj do końca.
<laughs> Wiem, wywaliłbyś mnie mocno daleko.
Nie, czekałbym do końca rundy. Żebyśmy obydwoje mieli max.
Oho, drzwi się otwierają. Jak tutaj bezpiecznie jest?
O.
A, bezpiecznie.
Okej.
Jest niebezpiecznie. Co to?
A, jak parkowałem.
What? Otworzyliście samo...
Co to jest, co to jest za dołek?
Otworzyliście pakę. Otworzyliście pakę.
Jakiś payday?
Okej.
A.
Uff.
Pięć.
O!
O, w- nadrobiłbyś jeden, ale nie, nie nadrobisz.
W końcu... W końcu wygrałem w jakimś dołku.
Jej.
Ale jaja.
A tyle miałeś? Cztery roki?
Tak.
Uuu.
Mhm.
M,
No co, co to jest?
M, M.
Bar?
Mm.
Tak trafić do tej dziurki, no na pewno. A dobra.
Ło!
Jednak okej.
Trafiłeś!
Mhm. Każdy z was trafi.
No, też.
Co to za winda?
Myślałem, że Max nie trafił.
Eee.
Nie gadajcie tylko, że ta winda pojedzie na...
<laughs> Jak trafiłem?
Aha, dobra, to jest indywidualnie.
Wow, wait, what the...
LOL.
Okej.
Nie, to indywidualnie, dobra, to jeździ tylko jak ktoś
Gdzie ja mam trafić?
Okay. Yep.
wsiądzie sobie.
Do windy! Nie mów, że...
Cześć, cześć, Chucken.
No już myślałem, że nie trafiłem, nie?
Drzwi otwarte. O, fajnie.
Au, au.
Przyjmuję zaproszenie.
Au, au.
Dobra, ja tu bezpiecznie w mia- O Jezu, myślałem, że będę uchylo- chociaż lekko uchylony.
Czter, numer czterdzieści dwa.
Uuu.
O, łóżko.
Mhm.
Pierwsze, co Max zauważył, to łóżko.
Och, come on! Ale byłem blisko.
No, mm.
Hehehe.
Jak tu zrobić zdjęcie do miniaturki?
No, serio? Dobra, nie będę się bawił.
Hehehe. Baw się, Chucken.
Nie będę się bawił, już mam dziewięć. I masz, kurde, jeden punkt ode mnie. Niepotrzebnie się śmiałem.
Ugh.
O Jezu, wylądowałem na łóżku.
Dobra. <laughs> Co?
Ej no, debil ze mnie, co ja robię?
Oj, serious.
Czemu ja tak mocno?
Aaaa!
A teraz za słabo.
dwanaście, nice.
Fenomenalnie.
Ah, fuck man.
Och, och, Chuckenku.
I hate you.
Mm.
Och.
Nawet się do mnie nie zbliżaj ty, z tymi dwoma punktami.
Och, och, jak jestem blisko.
Kurde. Nie ochaj mi tu.
Uff.
Och, ach, jak jestem blisko ciebie już.
Triple boogie.
O.
Ej.
Hmm.
Um.
Tutaj raczej nie uderzamy mocno. O!
<laughs> Powiedział,
To nie było mo-
Wow.
ale zrobił.
To nie było mocno!
To było mocno.
To było delikatnie.
O Jesus.
O!
Gunwo dupa.
Cycek.
Jak ja tak wypadam?
Great.
O dobra, jednak.
O!
Jest, nie, kurde.
Nie! Jak się obroniłem.
Mm, a czy tutaj? Ojejku, ta końcówka jaka.
Nie!
Nice. Nie dogonisz mnie, kurwa.
Shut the fuck up, no.
Dobra, już wolę stąd.
A, nie dam się.
A, to teraz znowu najgorszy jestem.
Nie umiem grać w golfa ostatnio.
Uff.
No dobra, to, to, to akurat ładnie wyszło.
O.
Co to za storyline?
Jej.
<laughs> Max po prostu jeb i tyle.
Nie, serio?
Walić patrzenie na mapę.
Utknąłem na górze, fajnie.
Ej, kiedyś, mu, kiedyś, kiedyś musimy...
Ło!
No co
What?
O!
jest?
No jak ja wypadłem?
O, cześć Rocky, co ty tam robisz?
No jak?
<laughs> O!
What?
Gdzieś mnie to popycha wciąż, ej.
Oj!
Cześć, Rocky.
Ty to może gdzieś, to może gdzieś dolecisz faktycznie.
Ej, gdzieś mnie to popycha. Ej, ej, no. Nic nie klikam.
Shit.
Nic, nic nie klikaj, może dolecisz.
No. Ej, to mnie popycha te strzałki, to jest moc strzałek tych.
Cześć, Max.
Eee.
Czego ty chcesz tutaj?
Ej, musimy kiedyś zagrać w mapkę bez patrzenia na kamerę.
Won! Oj.
God damn it.
Oj, nie wiem, czy ja bym chciał.
No bo teraz tak sobie spoiler... Oj.
No w sumie racja, to, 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 to masz rację, spoileruję.
Bo teraz sobie spoileruję.
O nie.
Och, och, Chuckenku.
Wywalaj.
<laughs>
Moje punkty.
Błagam, błagam, błagam. I...
O! Nie, już myślałem.
Nice.
Hmm.
Jeden!
Już miałem klikać F.
Mogłeś kliknąć. Jeden.
Nie, wol wolałem nie. Jeden punkt ode mnie, kurwa. Co to ma być?
Ojejku.
Jeden punkt tylko.
Muszę się ustawić.
Siedź cicho.
Jeden punkt i będę najlepszy.
Nie będziesz najlepszy.
Będę najlepszy.
Nie, be nie będziesz najlepszy.
Nie lubię tak pod kotem.
Bo zaraz przyjdę tam i yy, zmuszę cię do, pożycze do pożyczenia mi cukru.
Nie wiesz, gdzie ja mieszkam.
Wiem.
Gdzie? Podaj adres.
Znam twój adres, ale nie mogę go podać
Podaj adres.
Nie każcie mi cenzurować, proszę.
publicznie.
Nie, bo ja nie, nie chcę montować za bardzo tego odcinka.
Podaj, pod... Podaj adres, proszę bardzo, no, no.
Nie mogę, bo jesteśmy na wizji.
Bo nie znasz.
Na wizji.
Znam.
To kiedy przerwa na
To podaj.
Ty mieszkasz w Zielonej Górze.
reklamy?
No dobrze, no a dokładny adres?
Muszę się spytać Admirosa, bo on to ma.
No, no nie mogę trafić!
Czyli nie znasz, no właśnie.
Czy co?
No czemu ja tak mocno walę?
No to uważaj na rękę.
Na, na ten.
No nie mogę, bardziej nadgarstek. No nie mogę!
Nie, na przedramię. A! O Jezus, dobrze.
<laughs> Przed ramię.
No już dziesięć, mama, jestem na starcie!
Nie, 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 nie cofaj się.
To, to co ty wyprawiasz tam, Rocky? Pudło, Chucken, pudło! Gnojek.
Nice! Nie dogonisz mnie.
O, mysz, myszka już lata, dobrze. A ponoć taki prezent ważny był.
Nie dam.
Ej, o.
Ej, nie, wy, nie wylecę.
No przecież ja nie robię różnicy pomiędzy tymi strzałami.
Okej. Okay. Run out of... Serio.
Kurde.
Out of strokes?
O, w armatę to sam mogę. Tak.
Out of strokes miałeś.
Um, gdzie teraz?
Do tamtej...
Nie wiem, byle gdzie.
Wait, what? O, chyba widzę. E!
Zestrzeliłem byle gdzieś.
<laughs>
Nie patrzę nawet na mapę.
O!
No kurde!
Jak? <laughs> Jak?
Jak go ścina.
Jak mi to wyszło? Ej, jestem najlepsiejszy.
Ale was ścina normalnie.
No, znowu. Jak, jak czternastoletnie M.
Stój, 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 stój!
Ta gra jest zbugowana. Nie! On ma trzy!
Ty głupi.
Kurde!
Ale ścina Discorda!
<laughs> Jak zajebiście!
<laughs>
Nie!
O, jak ścina Discorda.
Odcinek i... Błagam.
No, oh yeah.
Zarąbiście, drugie miejsce, jeden punkt. Kuźwa.
Czemu ta pała musi przede mną stać?
<laughs>
To jest grzybek.
O. Jak grzybek, nie gałka.
Bo nie powinieneś występo- występować na czarnej wersji YouTube'a.
Mushroom. Czarna wersja YouTube'a?
Co?
Co ja...
Wiesz, <laughs> wiesz o co mi chodzi.
Czy...
Nie?
What?
Czarna wersja YouTube'a?
No what?
I co, czemu mnie to odpycha?
Ej, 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 ej! What?
O co tu chodzi?
Co jest? Mam pierdolnąć mocno?
A! Tak!
Tak, bo to jest wallride, ale...
<laughs>
O!
Yy.
No nie!
Uff.
No zrobiłem wallride'a, czemu mam drugi raz go robić?
O!
Ej, będę miał kurźwa osiemnaście.
Yy. Cześć.
Spadnij, spadnij!
Nie, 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 kurde.
Jest! <laughs>
Yy.
No nie mam wyczucia!
Jest!
Boże, już mam dwanaście.
Fuck you.
<laughs> O, o!
Ale wyleciał.
O, patrz, jak zrobił.
O.
Teraz za pierwszym razem, patrz.
<laughs> Ostatni.
Jest!
O, ładnie.
Wow.
Ale w piętnaście.
<laughs> Yeah. Rocky to jest jednak dobry w tą grę.
We build together. Mm.
Jak walnął.
Ale się cofnę.
Ja! O!
Hurry this way?
Jeszcze! Hurry, this way.
Co jest?
Chury.
No cześć, panowie!
Czy się drzwi otwierają, czy to jest otwarte?
A co, co ty tam robisz?
Le lecę do was.
Co ty tam robisz?
Gdzie on jest?
Pieprznąłem mocno.
A! Cześć, Rokisław.
<laughs> Cześć, Max.
Jesteśmy sami teraz.
<laughs> Hmm?
Mm.
Za samotni.
Yeah.
Cześć.
Kurczak nie musi obsługi.
Wow!
Jak?
<laughs> Czemu go cofnęło?
<laughs>
Czemu mnie to wyrzuciło?
Cześć.
E. Wait!
Co się stało? Czemu wyleciałeś?
Co jest?
Co? Gdzie ja jestem?
I don't know. Tu jest coś zbugowane, uważaj, Chucken.
To, to co za winda? Nie.
Tu jest, tu jest coś zbugowanego.
O, jadę w górę.
Okej.
Ale u mnie winda nie jedzie.
<laughs> U mnie jedzie.
U mnie nie jedzie winda.
Ja jadę sobie. To jest apartament.
Chyba że mam... O, great.
Dziewięć.
Chyba że mam tam wlecieć. Halo? O, jest, dobra, jadę.
<laughs>
Ej, za siedem! Rocky! Będziesz, najle...
Okej.
Będziesz najlepszy w tym dołku.
No patrz czemu.
Fajnie.
U. O!
jedenaście.
<laughs> No właśnie. No.
<laughs> Nie pytaj.
<laughs> Aha.
Nie pytaj. No why?
Ej, co?
Jest!
No nie mogę tam...
Jak?
No nie wiem, nie mogę tam wlecieć.
Jak? Ja to wpadłem od razu.
Ja walnąłem mod.
<laughs>
Dalej, dalej, dalej!
Kurde,
O,
No.
kurde.
brawo.
Myślałem, że nie trafi.
A czekaj, masz
Ty lepiej tyle nie myśl.
God damn you.
trzy punkty do niego i dwa dołki.
Auto, co?
Ej, co?
A, dobra, wiem, do czego to jest nawiązanie.
Trzeba poczekać, trzeba, trzeba poczekać, aż auto wyleci.
E, okej.
A nie, tutaj jest w aucie, tak.
Ej, excuse moi.
Okay.
Brawo, Max.
Okej.
Brawo, Max! No.
Okay. What? Co to jest?
Incepcja.
A dobra.
Gdzie mamy jeść?
Ale?
Gdzie?
Czemu ta winda się pali?
Nie pytaj. A!
Eee, co to jest?
<laughs>
Hmm.
O nie!
Jest, trafiłem!
Okej, sześć.
Co to jest?
No. Ej, cofnęło mnie!
Co?
Co?
Tak, niech cię cofa.
Jakie gunwo!
Czemu to jest takie pogmatwane?
Co to w ogóle było? Nie wiem, ale ja to w sześć zrobiłem.
Znaczy, no bo w sumie Incept... Cześć, Max.
O gra...
<laughs> Widziałem, widziałem to.
Daj mi spokój.
No.
Ej, ten...
Kuba, przegram przez to!
<laughs> Dawaj, czekaj. Dawaj, dawaj. O!
No jaja se robicie!
O! O!
<laughs>
Jakim shotem to zrobił? To ale patrzcie, to za sześć, a wy wszyscy za dwanaście około.
Rąbać cię, Max.
A ty miałeś ile? Sześć!
sześć!
Ty jeszcze, jeszcze to wygrasz, Rocky.
Tak.
Wątpię. Musiałby nadrobić trzydzieści.
Nie dałby rady. Czy mamy przez ten balkon wylecieć?
Dobra. It!
Tak. Jait!
Ja i?
Jait!
Um, Okej.
Wow!
Ja...
<laughs>
O, no.
Ja i...
Ja i...
No nie wierzę! Dobra, w sumie to i tak już mam wywalone.
O, jest!
O! O!
Gdzie ja jestem?
Cztery, fajnie.
Nie. O, winda.
O, jesteście nade mną.
Co to jest?
O, doganiam cię, Rocky.
A, jaram się.
Cześć.
A, a.
No, ej, co?
Czym ja jestem wia- A!
Co za windy?
Co? Co tu się dzieje?
Na szybie windy jesteśmy.
No, Incepcja, Max.
Co tu się kuźwa...
Teraz się cofamy w czasie.
Ej, tu...
Pode- podejrzewam, że to już jest ten, że już nie, niczego nie dotykasz i, i wpadniesz do dołka.
Ta, koniec. Fajnie, mam cztery.
Ale zaraz, par tutaj trzy jest.
Skończyłem na drugim miejscu.
Aha, no to, to nie wiem.
Mm.
To teraz będzie cyk, cyk. Czy długo tak będziemy jeszcze lecieć?
Co to jest?
Ja nie rozumieć.
Ja nie rozumiem.
Inception.
A, to już koniec, napisy końcowe.
Czym? A, bo my już mamy trzy ruchy, dobra, Jezu.
Ja mam dwa, ej, hello.
Już to już koniec. Ja trzy. A czekaj, cztery.
No ale nie no, gdzieś dołek musi być, ej.
Nie wiem, ja sobie lecę. O, nie da się. Nie mam nic do stracenia.
Support.
No fajnie, test, support test playing. Co ty, Rocky, robisz?
Rocky, poczekaj, bo jak napisy pójdą...
My zjeżdżamy na dół do dołka, jak widzisz.
Nie, stoimy w miejscu.
Nie, zobacz na dół.
Co?
Dek się zbliża.
A, faktycznie.
Um,
Jej! Za dwa.
Cztery. Wal się, Max.
Chyba wygrałem.
um,
I hate you so much.
Ej, Rocky. Rocky, czemu ty jeszcze?
Czemu ty... Co? Czemu?
<laughs> A!
um, bo za
Okej.
A!
mocno strzeliłem, wypadłem, kliknąłem F idealnie sekundę po tym, jak wpadliście do dołu.
O! A weź tutaj od tej ścianki się odbij. Tak, żebyś wyleciał z tego kwadratu i wleciał z powrotem. O, widziałeś?
O.
Nie, nie, nie zaliczam mu. <laughs>
A czy ja zjeżdżam?
LOL.
Nie, ty cały czas jesteś w miejscu.
Nie.
Rób F, F, F.
<laughs> Co zrobił?
Ty gdzie za scenę poleciałeś? Cały czas słyszę, że mu wpada ta piłka do, do dołka.
Ja tak samo. Zbugował mapę.
Eee...
Rób F cały czas, żeby mieć maksymalną ilość.
Ja chcę spróbować!
<laughs>
Nie, nie da się, przecież F to nie daje. Muszę strzelać.
A, no tak nie daje. No to strzelaj.
A teraz... Nie.
No, to ci poszło.
O.
I ostatni.
Dziwnie to brzmi.
Jeszcze jeden. Już. O.
I jest Run of Strokes.
Jej! Uuu!
Ja.
Dołek, który jest
Dziękuję bardzo.
O, dostałem light
kredytami, zrobisz siedemnaście
O!
bulb.
ruchów.
Dostałem United States of America flag.
Nice, nice, fajnie.
Yes!
Fa fajnie, fajnie, miło było.
A, a, a ja nic.
Na drugim miejscu lądowałem.
Ciekawe, czy to jest droga, droga skórka. Jak będzie droga, to ją sprzedam za milion złotych. Dobrze.
Robo odcinek fajny był.
To na tyle.
Elo.
Dziękuję bardzo.
Cześć.
Nara.